Przed obejrzeniem właściwej części filmu chcę powiedzieć, że nie jestem autorem pomysłu na materiał, a przede mną tego typu film nagrali Geomex oraz Dronek. Cześć wszystkim, z tej strony Zentus, witam was na moim nowym filmie na kanale. Dzisiaj będziemy po prostu rysować mapę Europy, więc myślałem już trochę, od czego by tutaj zacząć, więc po prostu no nie będę zaczynał po prostu od Polski, tylko zacznę tak, jak uważam, że będzie mi łatwiej, czyli <laughs> po prostu od Portugalii. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i uwaga, pierwszy kontakt, pierwsze maźnięcie. Ctrl Z. Przybliżę jeszcze trochę, zerknę na to, żeby po prostu zacząć od dobrej skali rysować, żeby nie było, że Portugalia będzie mała, a Polska będzie wielka. Więc to jakoś tak idzie te zachodnie wybrzeże Portugalii. Tu jakoś tak. Tutaj na granicy z Hiszpanią. I o tak. No i teraz jak już mamy cudowną Portugalię. A. Jeszcze jedno. Zrobię to na... Czy ja... Nie, zrobiłem to. Bez wygładzenia. Zrobię to tak i zrobię to o tak. Zamarzę to po prostu na wyższej warstwie, żeby było, tak będzie po prostu lepiej. I zaczynamy robić Hiszpanię. Od Galicji, od północy i jakoś to idzie. Wygląda to póki co jak Europa, więc nie jest źle. Tutaj o tak, Katalonia, Walencja i inne tego typu prowincje. I teraz Andaluzja, cofnę. Andaluzja i robimy jeszcze raz Andaluzja i tutaj na południu Malaga i mamy elegancko Hiszpanię. Jeszcze teraz tylko ten archipelag belarski, tutaj o tak, Majorka, Ibiza i jest elegancko. I teraz tak, idąc dalej robimy Francję. To jakoś o tak, nie, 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 nie o tak, nie o tak, robimy o tak. Bretania. Czy to proporcjonalnie wychodzi? Trochę duże mi to wyszło. Wezmę to wszystko, przesunę na południe. Ok. I trochę ta Francja w porównaniu do Hiszpanii wychodzi mała, więc ją usunę i robię ją od nowa. Ten kawałek Brytanię zrobię od nowa, no bo mi się to tak średnio podoba, jak to wyszło. To jeszcze <laughs> gorzej wyszło. Nie, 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 nie. Wezmę o tak, to usunę. I te wybrzeże tutaj zrobię trochę, mam nadzieję, że lepiej.
O tak. O tak. O tak. No nie, mi się to nie podoba. Ale żeby nie było zaraz, że 10 minut będę Francję budował. Tak nie może być. No dobra, lepiej chyba to już nie będzie zrobione. Czy... Dobra. Ostatni raz. Jak wyjdzie, tak wyjdzie i zostaję. No chyba lepiej już to nie wyjdzie. Zostawię to w taki sposób, jaki jest tutaj. I tu granica już z Włochami jest. Tutaj ze Szwajcarią. O tak jakoś. No i Lotaryngia, granica z Niemcami oraz tutaj granica z Belgią. No i wszystko poza tą Brytanią wyszło w miarę dobrze. Spróbuję jeszcze raz tą Brytanię zrobić. To będzie to od razu lepiej wyglądać. No i od razu lepiej to wygląda. Co prawda, no nie wygląda to jakoś tak, jak ja sobie to wyobrażałem, ale no nie jest źle, tak myślę. Tak swoją drogą zwiększę rozmiar płótna, bo to tak widzę. Nie, wide'a nie robię. Obszar 2520 i to zostawię tak. O. Będzie więcej miejsca. Ale w sumie wysokość zaraz też zwiększę, no bo to Skandynawię zrobić też nie starczy mi miejsca. Ale tak, idąc dalej to od razu Szwajcarię zrobię. Tutaj nie będzie problemu. Od razu zaraz będzie i Belgia. Niemcy. Chociaż trochę tak jak to sobie wyobrażam. O tak. Jest dobrze. No i już robimy granicę z Polską na Odrze i na Nysie Kłodzkiej. Jest elegancko. Na kawałku Morza Bałtyckiego, Morza Północnego, koło Rostocka. I tutaj to łączę już na granicy z Danią. No i to przy okazji, jak już tu jestem, to zrobię i Danię.
I tu jedna. Później, i tu gdzieś jeszcze Born... Nie, nie, nie. Tu gdzieś jeszcze Bornholm, no i dobra. Czas nadszedł na zrobienie naszej ojczyzny, czyli Polski. I to robię jakoś o tak. O. Tutaj na Pomorzu. O tak. Kaliningrad na granicy, Podlasie, ziemie lubelskie i trochę tutaj będę musiał poprawić, no bo mi się to nie podoba na granicy z Ukrainą. Podkarpacie i jest, myślę, że dobrze. Jak to z daleka wygląda? Tak to wygląda. Hiszpania mi wyszła trochę nieproporcjonalnie do reszty Europy, ale tam drobiazg taki. No to teraz Czechy. To wystarczy, że o tak maznę. No i Słowacja. Jakoś to wygląda. W mojej głowie to wyglądało lepiej, ale trudno. Liechtenstein, Austria. Tak nie może być. Tutaj robię... Muszę poprawić tą granicę z Czechami. I o tak jakoś to jeszcze zrobię tutaj na południu. Dam trochę Czechom ziem. Niech się cieszą z tego powodu, że mają trochę ziemi. Teraz tak. Austria trochę <laughs> wygląda, jakby miała problemy egzystencjalne, ale to tak swoją drogą. Tak to na razie wygląda. Dalej to przesunę trochę do boku. O tak. Ok, i teraz połączę to. No, nie wygląda to najlepiej, ale myślę, że nie wygląda to najgorzej. I teraz tak, Włoch. Okej, jakoś tak. I teraz robię dalej Włochy, o tak.
Okej. Jakoś to wyszło. Teraz robię Sycylię. Nie, o tak, o tak, o. Sardynię. Nie. Sardynię. I Korsyka. Jakoś o tak. No i dobra. No i mamy takie Włochy. Teraz lecąc na Bałkany, zrobimy Chorwację. O, w taki sposób to zrobię. I tutaj o tak. Jeszcze bliżej. I przy okazji będę mieć Bośnię prawie całą. I tak, tutaj ta Bośnia gdzieś ma skrawek dostępu do morza. I tutaj jest Dubrownik. I jakoś tak to jest w tym miejscu i o tak ta granica idzie. Wszystko byłoby dobrze, ale za bardzo na Serbię nachodzę, więc przesunę to po prostu o tak i jest dobrze. No i teraz tak, żeby mi się to nie plątało, to zrobię Czarnogórę. O tak jakoś. No jest, nie no, jest dobrze. Bałkany wychodzą wbrew pozorom fajnie, nawet lepiej mi to wyszło niż Europa Środkowa. I teraz tak, czy Kosowo graniczy z Czarnogórą? Oto jest pytanie. Jak ktoś policzy, ile ja razy w tym filmie powiedziałem słowo nie, naprawdę jest koksem niesamowitym, bo naprawdę cały czas powtarzam te słowo z tego, co słyszę. Kosowo jest o tutaj. O, nawet fajnie to wyszło. I Serbia o tak na granicy. Tutaj Albania. I tu jest Macedonia. O, jest dobrze. Naprawdę, Bałkany wyszły rewelacyjnie, bym powiedział. Jeszcze teraz tylko została Grecja, która będzie chyba najtrudniejsza z tego wszystkiego.
No i o tak, teraz jeszcze zostało mi zrobić Bułgarię, o. No i teraz Rumunię. Teraz to już idzie nawet szybko. Tutaj. Nie no, cudownie wyszła ta granica mołdawsko-ukraińska. <laughs> Nie, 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 nie. O tak. Nie. O tak. O, coś takiego. Ale ta Ukraina wyjdzie wielka. Dopiero tak sobie uświadomiłem to, jaka ta Ukraina wyjdzie wielka. Mam pomysł, jak temu zaradzić. Jakoś sobie trzeba radzić. Dobra, może tego nie będę ruszał. Tak w ogóle przypomniałem sobie, że nie dodałem do tej mapy Watykanu oraz San Marino. To na szybko dodam i kończę robić te wyspy greckie. Jak on tutaj lecą? Tutaj gdzieś mamy Kretę, tutaj są inne wyspy, inne wyspy, inne wyspy i inne wyspy. Do tego jeszcze o takie wyspy, jeszcze różnorakie takie wyspy i takie wyspy, no i jeszcze takie wyspy. Tyle starczy wysp. Idąc dalej, poprawiamy Rumunię i robimy Ukrainę. O, coś takiego. I trochę to wyszło, ale nie wygląda to najlepiej. Mołdawię trochę skurczę. O! Tak już trochę to wygląda lepiej. To przesunę o tak. I dalej o coś takiego myślę, że będzie dobrym rozwiązaniem. No nie, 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 nie. Tak nie będzie dobrze to wyglądać.
I poza tym, że wyszła za szeroka, to myślę, że jest naprawdę dobrze. O, coś takiego. No, wygląda trochę na zmutowaną, ale trudno się mówi. Myślę, że jest i tak dobrze. Tutaj. O. Jest elegancko Białoruś, Kaliningrad. Litwy sporo zajmuje, ale trudno. O, jakoś Litwę o tak zrobię. No i Łotwę. Albo nie. Zrobię jeszcze o tak Litwę. O tak, o tak. O tak. No nie wygląda to jak Łotwa. Teraz się kapnąłem, że nie wygląda to jak Łotwa. No i Estonia. Którą zrobię po prostu o tak. No i jeszcze tę wyspę Estonii. Raz, dwa i tu jakaś taka trzecia mniejsza była. I to tak wygląda, to trochę te państwa bałtyckie się spłaszczyły, a Białoruś wyszła za dużo, może to jeszcze poprawię. Bo to tak no nie za bardzo mi się podoba, szczególnie tutaj ta granica północna na Białorusi, ale ogółem cały wschód zrobię od nowa. Teraz zrobię jeszcze raz tutaj granicę rosyjsko-białoruską. Myślę, że jest w miarę dobrze. I tutaj ciachnę jeszcze Rosję na Morzu Bałtyckim, chociaż nie. No i dobra. Jeszcze dorobię tutaj kawałek tego, że tu Rosja idzie. O tak jakoś. O. Już w sensie <clears throat> Turcja jest, tutaj Gruzja, nie... O tak Gruzję jakoś zrobię. Azerbejdżan jeszcze.
Azerbejdżan to tak nie do końca wyszedł. No powiedzmy, że coś takiego, dobra. I tutaj już zaczyna się ta granica z Kazachstanem, to po prostu to zrobię jakoś o tak. No bo tu dużo tego tam, tych zawijasów jest, po prostu coś takiego zrobiłem. No i co, zostało jeszcze tylko Skandynawia do zrobienia. A, i Wielka Brytania. I Irlandia. No i z daleka tam Islandia, ale na takiej mapie to się nie zmieści, chyba że ją jakoś... Zaczynam tutaj od południowego wybrzeża Anglii. Póki co to widzę, że naprawdę bardzo dobrze idzie. Teraz już tutaj Walia. Anglia jest, no i jeszcze Szkocja. Główna wyspa już jest. Jeszcze tutaj te wyspy szkockie całe. Tutaj gdzieś wyspy Owcze. Irlandia Północna. I Irlandia. O tak jakoś. No i jest tutaj tak zrobione. I zostało jeszcze tylko Szwecja, Norwegia, no i Finlandia się tu nie zmieści. No to już ją zostawię. Trudno się mówi, nie będzie Finlandii. No ja tak to jakoś zrobię. Nie, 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 nie. To może zacznę tutaj od południa koło Malmo. Tak może, o. Nie, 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 nie. Tak może, o, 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 o. Ta granica, o. A tej Finlandii, no tutaj dorobię o taki skrawek. Tak to będzie wyglądać i te wyspy Alandzkie tutaj. I te szwedzkie wyspy. O. No i tak to wygląda. Cała mapa Europy zrobiona przeze mnie w pamięci. Ocencie, jak wam się ona podoba. Dla porównania będziecie mieli pokazaną tutaj zwykłą mapę Europy, tak jak ona naprawdę wygląda. Zostawcie komentarz, jeśli się spodobało, zostawcie lajka. I to w sumie byłoby na tyle w dzisiejszym filmie. I się z wami żegnam, papa, do zobaczenia w następnym filmie.